Już wkrótce zobaczycie w kinach coś wielkiego.
Wow! Jestem gotów!
Wchodzę w to!
Tym razem zapuszczą się
Patrz, jak leziesz, co?
Sorki.
Czekaj, nie!
w nieznane rejony
Ahoj!
siedmiu mórz.
Pod bikini! Nie dla morskich mięczaków!
O, tu się schowała.
Latający Holender uwięził SpongeBoba w najgorszym miejscu na świecie! W pod bikini!
Pod bikini? Ha, to nie tak źle.
SpongeBob Klątwa Pirata.
Z tej ekscytacji już mnie wszędzie ścisnęło. Ciebie też, Patryk?
Nic a nic, ale mną się nie sugeruj.
Wypłyń z nami wkrótce w kinach.